W imieniu organizatorów Orszaku Trzech Króli dziękuję wszystkim partnerom, władzom miasta, dzięki którym otrzymaliśmy środki w ramach grantów na dzisiejszą imprezę, parafiom, dzieciom, młodzieży i ich opiekunom, dzięki którym orszak był kolorowy i przepiękny, śpiewakom i muzykom, dzięki którym orszak był rozśpiewany i będzie nadal, harcerzom, wolontariuszom i służbom porządkowym, GCK-owi, dzięki którym mogliśmy się zorganizować, młodzieży biorącej udział w widowiskach herodowych i scenkach jasełkowych. Dziękuję wszystkim, którzy szczerym sercem pomagali na różny sposób w organizacji dzisiejszej imprezy. Dziękuję sponsorom, dzięki wsparciu których mogliśmy zakupić śpiewniki i korony. Dziękuję panom przygotowującym film z Giżyckiego Orszaku, który dostępny będzie na ogólnopolskiej stronie Orszaku Trzech Króli. Dziękuję wszystkim Państwu, którzy z własnej woli zechcieli dzisiaj w święto Objawienia Pańskiego wędrować razem do stajenki i kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi. Proszę o zabranie jeszcze głosu Jego Ekscelencji księdza biskupa Romualda Kamińskiego.
Drodzy moi, wobec monarchów to i ja mam tremę. Bardzo dziękuję społeczności giżyckiej za to przeżycie. Drodzy moi, uświadamiamy sobie, że na tej mapie Polski i zagranicy jesteśmy ważnym punktem dzisiaj w przeżywaniu tajemnicy Objawienia Pańskiego. Tak prawdę mówiąc, od strony liturgicznej to była poważna katecheza i Bogu za to dziękujmy. I z tej katechezy płynie niezwykłe przesłanie dla ludzi wiary, że mamy obowiązek pasterzować wobec innych ludzi, misjonować i wśród rodaków, czyli w naszym środowisku, i być odpowiedzialnym za to, co nazywamy misjami w całym świecie. Bo dzisiaj jest szczególny dzień pamięci o obowiązkach misyjnych. Organizatorzy już tutaj wypowiedzieli słowa wdzięczności wobec wszystkich, którzy się zaangażowali i godne to jest, kochani, abyśmy sobie wzajemnie podziękowali, bo to jest wielkie wydarzenie i modlitewne, i także swoiście kulturowe. Na przyszły rok już powinniśmy się jakoś zachęcić, aby to też było możliwe. Jedyna moja prośba to taka, abyśmy o 5 km na godzinę szli wolniej.
Żeby pocieszyć się trochę sobą i było więcej czasu na to nasze wspólne kolędowanie i radość wspólną. Tak rzadko mamy okazję, aby być w takiej atmosferze między sobą. Przyjmijcie teraz błogosławieństwo jako zadatek mocy z nieba na wspólne świętowanie jeszcze w waszych domach, w rodzinach, bo tak myślę, że są i również zaproszeni goście, którzy przybyli dzisiaj do waszych rodzin w Giżycku. Bardzo proszę, abyście spędzili ten dzień naprawdę w radości, czego wam na nowy rok radości i pokoju i tego wszystkiego, co na ziemi jest potrzebne, życzę. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Bardzo dziękuję.
My też bardzo dziękujemy i zapraszamy do kolędowania.